Uważam, że z ogromnym szacunkiem należy podejść do decyzji parlamentarzystów, która została właśnie podjęta. Ona świadczy o tym dbałości o ochronę wolności i praw człowieka. Ona otwiera drogę, bo oczywiście jeszcze jest etap senacki, do tego, aby Urząd Rzecznika Praw Obywatelskich funkcjonował w sposób nieprzerwany. I e, ja jestem dumny, że to porozumienie ukształtowało się wokół mojej osoby. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt i czuję się z tego powodu niezwykle zobowiązany.
Panie profesorze, trudno sobie wyobrazić, że w Senacie pańska kandydatura przepadnie po tych wynikach głosowania. Czy wobec tego pan już myślał może o pierwszej decyzji w roli Rzecznika Praw Obywatelskich?
No, przede wszystkim no, w tej chwili y, pragnę przygotować się do spotkania y, z senatorami. Jestem otwarty na wszelkie dyskusje i, i y, to jest mój plan na najbliższe dni. Chciałbym, y, będę rozmawiał, będę, będę y, otwarty na wszelkie rozmowy z kołami, klubami senackimi i, i to jest w tej chwili dla mnie najważniejsze. Natomiast gdy chodzi o moje priorytety, to tak jak wspominałem na posiedzeniach komisji, ja uważam, że credo Rzecznika Praw Obywatelskich powinien być artykuł trzydziesty Konstytucji, zasada ochrony godności człowieka, każdego człowieka przed wykluczeniem. Każdy człowiek ma prawo do godnego życia, prawo do tego, żeby realizować swoje marzenia i ja jako Rzecznik Praw Obywatelskich będę każdego człowieka, który się zwróci o pomoc, otoczę opieką.
A czy to szerokie,
A gwarantuje pan niezależność instytucji, jaką jest Rzecznik Praw Obywatelskich?
Ja mam nadzieję, że udało mi się przez całe moje życie zawodowe, życie naukowe udowodnić to, że jestem osobą niezależną. Nie byłem nigdy związany z żadną środowiskiem politycznym. Wypowiadałem się wyłącznie w formach właściwych dla ludzi nauki i, i uważam, że to jest wystarczająca gwarancja tego, że będę postępował w sposób bezstronny i niezawisły.
a czy to szerokie poparcie dla pana, ono się wiązało z dobraniem potem jakichś konkretnych zastępców Rzecznika Praw Obywatelskich? Czy były takie rozmowy w ogóle?
Czy były sugestie, że zastępca będzie związany z PiS-em?
Też takie oczekiwanie pan marszałek Terlecki wyrażał w zeszłym tygodniu.
Tak, dlatego dopytuję.
Szanowni Państwo, ja myślę, że poparcie wobec mojej osoby właśnie wzięło się stąd, że uznano, iż jestem osobą niezależną, jak również doceniono moje kompetencje. Gdy chodzi o kwestie kadrowe, no to proszę wybaczyć, ja nie jestem rzecznikiem praw obywatelskich, jestem osobą wybraną przez Sejm, oczekującą na zgodę Senatu.
I, i no, jest, jest zdecydowanie niezręcznie bym się czuł, formułując jakiekolwiek teraz odpowiedzi na tego typu pytania.
A czy uważa pan, że są jakieś grupy w Polsce, które wymagają szczególnej opieki rzecznika?
Tak, i tak jak powiedziałem, osoby wykluczone, osoby wykluczone z powodów od nich niezależnych, osoby z niepełnosprawnościami, osoby dotknięte kryzysem bezdomności, osoby ubogie. Każdy, kto czuje się źle, kto czuje się gorzej, e, jako niepełnoprawny członek społeczeństwa ma prawo do tego, żeby zapukać do drzwi Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, a ja jako rzecznik, jeśli Senat zechce wyrazić zgodę na moją kandydaturę, ja każdego takiego człowieka będę reprezentował wobec państwa.
A czy to posiedzenie Senatu nie będzie pana zdaniem troszeczkę za późno? To będzie dwudziesty pierwszy, piętnastego po decyzji Trybunału kończy się oficjalnie kadencja Adama Bodnara.
Tak, to prawda. Natomiast no, wydaje mi się, że e, zastępcy Rzecznika Praw Obywatelskich są wyposażeni w odpowiednie pełnomocnictwa, tak żeby przez te kilka dni urząd mógł funkcjonować bez zakłóceń. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.